Ciemnak w dupie. Nie powiem kogo. Rozświetlę trochę obraz. Siemano. Siedzimy sobie w Holandii po koncercie. Jestem skonany w chuj. Na zewnętrznej, na legalu, na pełnym balu. Hotel Ibis, druga 20, kurwa 7. Ptaszki napierdalają, jakby była 6 rano. 20 czerwca, kurwa, a jest 10 marca.
Cieplutko w bluzach.
Jest murawa, murawa w cieniu.
Nie najgorzej.
Światło mamy jakie mamy. Pokażę, jak działa lampa. Słabo.
Opierdalaliśmy jakieś tureckie kebaby, tureckie pizze,
Jedna.
holenderskie jointy. Sen i wyjazd do Ostrowa.
Holenderski joy. Wygląda tak. Maroko skład. Marok Silver. Trzymaj go. Bardzo spoko. Silver jest i sobie kurwa chillujemy. Na żarci zaraz spać. Za 5,5 godziny trzeba wstać i zapierdalać do Polski. Ostrów Wielkopolski. Dobra. Ostatni rzut oka, kurwa, chociaż nie widać. Jest mostek, jest zbiorniczek wodny, w który prawie dzisiaj wdepnąłem, kurwa. Tak gdzieś do połowy łydki by sięgało. Dobra, koniec tego czarnego przekazu. Z hotelu Ibis z pozdrowieniami, kurwa, Gandi Ganda i Muraś.
Hala.
Siemano.
Do zobaczenia w poznańskim Ibisie.